Witajcie w kanale Opowieści na Dobranoc. Dzisiaj opowiem Wam historię, która wstrząsnęła całymi Stanami Zjednoczonymi. To opowieść o matczynej miłości, która posunęła się za daleko, o kłamstwach, które zniszczyły życie i o szokującej prawdzie, której nikt się nie spodziewał. Koniecznie zostańcie ze mną do samego końca, ponieważ zwroty akcji w tej sprawie sprawią, że zwątpicie we wszystko, co wydawało się oczywiste. Zaczynajmy. Dee Dee była samotną matką, która dla wielu w Ameryce była wzorem do naśladowania. Jej córka, Gypsy Rose, od najmłodszych lat spędzała więcej czasu w szpitalach niż w domu, zmagając się z listą przerażających chorób. Dziewczynka poruszała się na wózku inwalidzkim, korzystała z rurki do oddychania i była całkowicie zależna od swojej matki. W oczach wszystkich Dee Dee była aniołem, matką, która poświęciła wszystko dla swojej chorej córki, zawsze u jej boku, bez względu na wszystko. Dee Dee i Gypsy były zapraszane do popularnych programów telewizyjnych i występowały na wielu konferencjach dla osób z niepełnosprawnościami. Dzięki temu matka i córka stawały się coraz bardziej znane. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że wszyscy znają ich historię, stało się coś niewyobrażalnego. Dee Dee została znaleziona martwa, a Gypsy zniknęła bez śladu. Rodzina i przyjaciele wpadli w panikę, ponieważ wiedzieli, że Gypsy cierpi na niezliczone, zagrażające życiu choroby i musi codziennie przyjmować leki. Jej nogi były sparaliżowane, musiała spać podłączona do tlenu i była karmiona przez sondę. Wszystkie jej leki, wózek inwalidzki i niezbędny sprzęt medyczny zostały porzucone w domu. Wszyscy byli przekonani, że zabójca Dee Dee porwał Gypsy i jej życie wisi na włosku. Policja rozpoczęła zakrojoną na szeroką skalę akcję poszukiwawczą, robiąc wszystko, by schwytać sprawcę i uratować dziewczynę. Nikt nie mógł przypuszczać, że to, co śledcze odkryją kilka dni później, zszokuje całą Amerykę. Wszystko zaczęło się, gdy Dee Dee miała siedemnaście lat. Poznała Roda Blancharda i niedługo potem odkryła, że jest w ciąży. Para, nie mając innego wyjścia, postanowiła się pobrać. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Dee Dee urodziła córkę, której nadała imię Gypsy Rose. Jednak relacja Dee Dee i Roda stawała się coraz bardziej burzliwa i para zdecydowała się na rozwód zaledwie kilka miesięcy po narodzinach córki. Po rozstaniu Dee Dee wraz z małą Gypsy zamieszkała z ojcem i macochą. Już gdy Gypsy miała zaledwie trzy miesiące, Dee Dee zaczęła opowiadać wszystkim, że jej córka cierpi na bezdech senny i może umrzeć w każdej chwili. Twierdziła, że dziewczynka ma wadę chromosomową. Regularnie zabierała Gypsy na ostry dyżur. Co dziwne, gdy Gypsy była pod obserwacją lekarzy w szpitalu, jej stan był stabilny, ale za każdym razem, gdy wracała do domu, wkrótce znów trafiała do szpitala w stanie krytycznym.
Ogólnie rzecz biorąc, Gypsy była postrzegana jako niezwykle schorowane dziecko, cierpiące na szereg poważnych chorób, takich jak białaczka, astma, padaczka, a nawet rak. Lista dolegliwości, na które rzekomo cierpiała Gypsy, stawała się coraz dłuższa i poważniejsza. Gdy dziewczynka miała siedem lat, spadła z motocykla dziadka. Był to drobny wypadek, a lekarze szybko wypisały ją do domu, stwierdzając jedynie powierzchowne otarcia. Jednak po powrocie Didi ogłosiła, że wypadek spowodował u Gypsy zanik mięśni i uniemożliwił jej chodzenie. Od tamtej pory Gypsy była całkowicie skazana na wózek inwalidzki. Co więcej, jej wzrok i słuch rzekomo pogarszały się z dnia na dzień. Musiała nosić okulary i aparat słuchowy. Z powodu rzekomej chemioterapii w leczeniu raka matka ogoliła jej głowę. Była przedstawiana jako niezwykle słaba, karmiona przez sondę, nosząca butlę z tlenem i mająca założony wenflon do leczenia infekcji. Jej zęby były zniszczone i poczerniałe, co Didi tłumaczyła ogromną ilością antybiotyków, które dziewczynka musiała przyjmować. Mimo że Rod co miesiąc regularnie płacił alimenty i starał się utrzymywać kontakt z córką, Didi nieustannie wmawiała Gypsy, że jej ojciec jest okropnym człowiekiem, uzależnionym od używek, nieodpowiedzialnym i że porzucił własne dziecko. Nie chciała, by Gypsy miała jakikolwiek kontakt z Rodem i niechętnie pozwalała mu dzwonić z życzeniami urodzinowymi pod jednym warunkiem. Nie mógł zdradzić Gypsy jej prawdziwego wieku. W rezultacie, gdy Gypsy skończyła osiemnaście lat, wciąż wierzyła, że ma zaledwie czternastkę. Niekończąca się lista chorób wpłynęła również na rozwój dziewczynki. Mówiła wysokim, piskliwym głosem, niczym małe dziecko. Didi twierdziła, że Gypsy ma uszkodzenie mózgu, przez co jej umysł zatrzymał się na poziomie siedmiolatki. Po drugiej klasie Didi zabrała córkę ze szkoły, tłumacząc, że ta nie nadąża za rówieśnikami. Gypsy nie miała żadnych przyjaciół oprócz matki. Didi była całym jej światem. W marcu dwa tysiące ósmego roku Gypsy i Didi przeprowadziły się z Luizjany do Aurory w stanie Missouri. Didi opowiadała wszystkim, że huragan Katrina zniszczył ich dom w Luizjanie. Organizacja charytatywna Habitat for Humanity pomogła zbudować dla nich nowy, w pełni wyposażony dom. Darczyńcy z całego kraju zebrali setki tysięcy dolarów, aby pomóc matce i córce rozpocząć nowe życie. Po przeprowadzce do Missouri Gypsy trafiła do nowego neurologa.
Po zbadaniu dziewczynki lekarz doznał szoku. Zdał sobie sprawę, że Gypsy nie wykazuje żadnych objawów upośledzenia umysłowego ani innych chorób, o których opowiadała jej matka. Zażądał więc od Didi wglądu w dokumentację medyczną córki. Didi wpadła w szał, krzycząc, że huragan Katrina zniszczył wszystkie dokumenty i historię choroby Gypsy. Wściekła, zabrała córkę i nigdy więcej nie pojawiła się w tym szpitalu. W dwa tysiące dziewiątym roku do odpowiednich służb zadzwoniła anonimowa osoba, informując, że Gypsy wcale nie jest chora i jest regularnie krzywdzona przez Didi. Osoba ta twierdziła również, że Didi posługuje się fałszywymi dokumentami, by ukryć swoją prawdziwą tożsamość. Dwie pracownice opieki społecznej przybyły do domu Didi, aby zbadać sprawę. Didi przyznała, że jej prawdziwe imię to Claudine, ale musiała je zmienić, by uciec przed agresywnym, uzależnionym mężem. W rezultacie dochodzenie zostało szybko zamknięte. W lutym dwa tysiące jedenastego roku Gypsy miała już dziewiętnaście lat. Jak wiele dziewcząt w okresie buntu stawała się coraz bardziej nieposłuszna i czuła się osaczona przez matkę, która nie odstępowała jej na krok. Zaczęła odkrywać, że istnieje ogromny świat na zewnątrz, a jej matka była murem, który ją od niego oddzielał. Zaczęła też podejrzewać, że to właśnie leki, które matka codziennie zmuszała ją do połykania, pogarszają jej stan. Zaczęła potajemnie wypluwać tabletki i poczuła, że jej zdrowie się poprawia. Zaczęła łączyć wspomnienia z dzieciństwa, kiedy matka podawała jej leki i kazała udawać zmęczenie, aby zdobyć więcej pieniędzy z darowizn na jej leczenie. Pamiętała, jak czasami wymsknęło jej się przy kimś, że czuje się lepiej, a wtedy Didi ściskała jej dłoń tak mocno, by dać jej do zrozumienia, że ma milczeć. Była już na tyle dorosła i inteligentna, by zrozumieć, że Didi wykorzystuje ją jako narzędzie do zarabiania pieniędzy. Mimo to Gypsy bała się matki bardziej niż kogokolwiek na świecie. Dlatego wciąż udawała, że niczego nie wie i kontynuowała grę w teatr, który wyreżyserowała jej matka. Jak inne nastolatki, Gypsy czuła ogromną ciekawość dotyczącą płci i pragnęła mieć chłopaka. Pewnego razu na jednej z konferencji przypadkowo poznała trzydziestopięcioletniego mężczyznę. Zaczęli rozmawiać i wymienili się numerami telefonów. Od tamtej pory rozmawiali ze sobą codziennie, często do białego rana. Kilka tygodni później mężczyzna zaprosił Gypsy do motelu. Gypsy wymknęła się z domu, ale Didi ją nakryła. Mimo że Gypsy miała już dziewiętnaście lat, Didi, posługując się fałszywymi dokumentami, twierdziła, że córka ma zaledwie czternaście lat i zagroziła mężczyźnie pozwem za kontakty z nieletnią. Przestraszony mężczyzna już nigdy więcej nie skontaktował się z Gypsy.
A sama Gypsy za karę została przywiązana przez matkę do łóżka na dwa tygodnie. Didi rozbiła też jej telefon i komputer. Mimo zakazu, Gypsy każdej nocy czekała, aż matka zaśnie, by potajemnie korzystać z internetu, rozmawiać na czatach i umawiać się na randki online aż do rana. Pod koniec dwa tysiące dwunastego roku na chrześcijańskim portalu randkowym poznała Nicolasa. Był w jej wieku, mieszkał w Big Bend w stanie Wisconsin i cierpiał na autyzm. Podobnie jak Gypsy, Nicolas niemal nie miał kontaktu ze światem zewnętrznym, żyjąc głównie w wirtualnej rzeczywistości. Miał na koncie wyrok za oglądanie nieodpowiednich treści w restauracji McDonald'sa i publiczne, niestosowne zachowanie. Szybko nawiązała się między nimi nić porozumienia, która przerodziła się w dwuletni, sekretny związek online. Nicolas i Gypsy często wymieniali się prowokującymi zdjęciami, nierzadko o charakterze B D S M. W marcu dwa tysiące piętnastego roku Gypsy i Nicolas zaczęli planować spotkanie w realnym świecie, mając nadzieję, że Didi pozwoli im być razem. Gypsy wysłała Nicolasowi pieniądze na bilet autobusowy do Missouri. Plan był taki: Didi i Gypsy pójdą do kina na film Kopciuszek. Nicolas miał kupić bilet na ten sam seans i usiąść tuż obok nich, a potem udawać, że spotkali się przypadkiem. Gdy Gypsy i Nicolas spotkali się po raz pierwszy na żywo, było to jak uderzenie pioruna. Tymczasem Didi nie pałała do Nicolasa sympatią. W trakcie seansu Gypsy wyszła pod pretekstem pójścia do toalety. Nicolas poszedł za nią. To właśnie tam, w łazience dla osób z niepełnosprawnościami, po raz pierwszy doszło między nimi do zbliżenia. Od tamtego momentu ich uczucie stawało się coraz bardziej płomienne. Nicolas czcił Gypsy niemal jak boginię. Ona z kolei chyba nie kochała go aż tak mocno, ale otworzył przed nią nowy świat. Świat bez Didi. Oboje marzyli o dniu, w którym będą mogli uciec gdzieś daleko, gdzie nikt ich nie zna i zbudować nowe, szczęśliwe życie. Aby to osiągnąć, byli gotowi nawet pozbyć się Didi, jeśli zajdzie taka potrzeba. Nazwali to planem B. Jednak Didi stawała się coraz bardziej okrutna. Zamykała Gypsy w komórce, przywiązywała ją i wyzywała, bo córka nie chciała zerwać z Nicolasem. Wtedy Gypsy podjęła ostateczną decyzję. Plan B musiał zostać wprowadzony w życie. Didi musiała zginąć, aby ona mogła wreszcie zacząć żyć. trzynastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku Nicolas pojechał autobusem do Missouri, wynajął pokój w motelu i czekał na wiadomość od Gypsy.
Tej fatalnej nocy Gypsy starała się zachowywać tak normalnie, jak to tylko możliwe. Razem z matką malowały paznokcie, żartowały, a potem Didi położyła córkę do łóżka. Gypsy pocałowała mamę, życząc jej dobrej nocy. Obiecała, że zawsze będzie dobrą, posłuszną dziewczynką, po czym udała, że zasypia, czekając aż do północy. Kiedy była już pewna, że jej matka śpi głęboko, wysłała wiadomość do Nikolasa, ostrzegając go, by był ostrożny, bo drzwi często skrzypią. Podała mu nóż, który wcześniej przygotowała, a sama zamknęła się w łazience, skulona na podłodze z dłońmi na uszach. Mimo to wciąż słyszała ciche skrzypnięcie drzwi i kroki Nikolasa. A potem usłyszała rozpaczliwy krzyk swojej matki. Nikolas zadawał Didi cios za ciosem. Słyszała, jak Didi woła jej imię. Raz, dwa, trzy razy. Ale każdy kolejny krzyk o pomoc był coraz cichszy, aż w końcu zgasł. Zapadła przerażająca, grobowa cisza. Kiedy wszystko się skończyło, Gypsy wyszła z łazienki. Rzucili się sobie w ramiona, a potem, pozbywając się ubrań, oddali się namiętności na jej własnym łóżku. czternastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku Gypsy i Nicolas pojechali autobusem do jego domu w Big Bend w stanie Wisconsin. Wieczorem tego samego dnia na koncie Didi na portalu społecznościowym pojawił się nowy wpis. Ta suka nie żyje.
Ludzie byli przerażeni, gdy to przeczytali, a ich strach spotęgował się, gdy kilka minut później pojawił się kolejny komentarz. Zadźgałem tę grubą maciorę i zgwałciłem jej słodką, niewinną córeczkę. Tak głośno krzyczała. Policja szybko namierzyła adres I P komputera, z którego dokonano wpisów, i bez trudu zlokalizowała dom Nikolasa w Wisconsin. Po otoczeniu posiadłości policjanci aresztowali oboje. Funkcjonariusze byli w absolutnym szoku, gdy zobaczyli, że Gypsy może normalnie chodzić. Początkowo Gypsy udawała, że o niczym nie wie i płakała z rozpaczy, gdy policja poinformowała ją o śmierci matki.
Jednak dzięki profesjonalnym technikom przesłuchania śledczy szybko zmusili ją do wyznania prawdy. Śmierć Didi, której głównym architektem okazała się jej własna córka, którą rzekomo tak troskliwie się opiekowała i kochała, wstrząsnęła wszystkimi. Ale jeszcze większy szok przeżyli, gdy odkryli, że całe życie matki i córki, a zwłaszcza choroby Gypsy, były jednym wielkim kłamstwem.
Przez wiele lat Dee Dee wymyślała córce dziesiątki chorób, za każdym razem zmieniając szpitale, aby uniemożliwić weryfikację dokumentacji medycznej. Dee Dee kłamała tak brawurowo, że nawet lekarze stawali się marionetkami w jej rękach, zgadzając się na operacje, liczne interwencje medyczne i przepisywanie leków na nieistniejące schorzenia Gypsy. Co najbardziej zdumiewające, to fakt, że przez kilkadziesiąt lat wizyt u setek lekarzy tylko jeden z nich nabrał podejrzeń co do stanu zdrowia Gypsy. Ten fakt wywołał w społeczeństwie ogromne oburzenie i utratę zaufania do amerykańskiego systemu opieki zdrowotnej. Psychologowie stwierdzili, że Dee Dee cierpiała na zaburzenie psychiczne znane jako przeniesiony zespół Münchhausena. Chociaż wielu ekspertów kwestionuje, czy jest to forma choroby psychicznej, osoby z tym zaburzeniem udają chorobę, aby zdobyć współczucie i sympatię innych. W przypadku Dee Dee nie tylko wykorzystywała córkę do przyciągania uwagi, ale także zmuszała ją do udawania choroby, przyjmowania leków i przechodzenia przez niezliczone, niepotrzebne operacje, aby móc pozyskiwać pieniądze z darowizn. Niezaprzeczalnym faktem jest to, że to Nicholas był osobą, która pozbawiła Dee Dee życia. Jedyną niewiadomą pozostawało, kto tak naprawdę był mózgiem tej operacji. Początkowo Gypsy zrzuciła całą winę na Nicholasa, twierdząc, że pomysł zabicia Dee Dee wyszedł od niego. Mówiła, że Nicholas cierpi na rozdwojenie jaźni, posiadając w sobie zarówno dobrą, jak i złą stronę. To właśnie ta zła strona miała go popchnąć do zabicia Dee Dee, aby uratować Gypsy, niczym książę ratujący księżniczkę z baśni. Jednakże w sądzie Gypsy przyznała, że to ona poprosiła Nicholasa o zamordowanie jej matki. Powiedziała, że chciała śmierci Dee Dee nie dlatego, że jej nienawidziła, ale po prostu dlatego, że chciała się od niej uwolnić. W lipcu dwa tysiące szesnastego roku Gypsy została skazana za morderstwo drugiego stopnia na dziesięć lat więzienia. Tymczasem Nicholas został uznany za winnego morderstwa pierwszego stopnia i otrzymał karę dożywotniego pozbawienia wolności. Adwokat Nicholasa próbował podkreślać, że jego klient cierpi na autyzm i ma obniżoną sprawność intelektualną, argumentując, że to Gypsy zmanipulowała go psychicznie i nakłoniła do zabicia Dee Dee. Sędzia jednak nie dał wiary tej linii obrony. Wiele osób uznało ten wyrok za niesprawiedliwy dla Nicholasa. Uważano, że Gypsy otrzymała łagodny wyrok, ponieważ sędzia wziął pod uwagę cierpienie, jakiego doznała z rąk matki.
Twierdzono, że Gypsy jest niezwykle inteligentna i przebiegła, w przeciwieństwie do swojego wyglądu. Prawdopodobnie została wyszkolona i odziedziczyła po Dee Dee zdolność do mistrzowskiego naginania prawdy i manipulowania innymi. Niezależnie od tego, jak wyglądała prawda, jedno jest absolutnie pewne. Gypsy nigdy nie żałowała tego, co stało się z jej matką, a jej życie stało się znacznie lepsze po śmierci Dee Dee. Zapytana podczas wywiadu o plan pozbycia się matki, bez wahania przyznała, że poczuła ogromną ulgę i wolność, uciekając spod jej kontroli. Wolę być zamknięta w więzieniu, niż dalej z nią żyć. Muszę zacząć wszystko od nowa. Czuję się, jakbym narodziła się na nowo. Szczerze mówiąc, ta sprawa budzi we mnie bardzo mieszane uczucia. Naprawdę nie mieści mi się w głowie, co działo się w umyśle Dee Dee, kiedy celowo podawała leki kilkumiesięcznemu dziecku, by wywołać u niego drgawki, a potem zabierała je do szpitala, zmuszała do chemioterapii i poddawała niezliczonym operacjom tylko po to, by zarabiać na cierpieniu własnej córki. To ewidentnie objaw choroby psychicznej, bo żaden normalny człowiek nie byłby zdolny do takiego okrucieństwa. W pełni rozumiem, dlaczego Gypsy była tak obojętna na śmierć swojej matki, ale to, co najbardziej bulwersuje mnie w całej tej sprawie, to nie postawa ofiary, ale oszustwo, którego dopuściła się Dee Dee. Może ono mieć katastrofalne skutki dla osób z niepełnosprawnościami i tych, którzy naprawdę cierpią na śmiertelne choroby i potrzebują pomocy. Kiedy dobroć darczyńców jest tak perfidnie wykorzystywana, mogą oni stracić zaufanie i w przyszłości wahać się, czy wesprzeć jakąkolwiek organizację charytatywną. A to z kolei może sprawić, że wielu ludzi, którzy naprawdę są w rozpaczliwej sytuacji, straci szansę na otrzymanie ratującej życie pomocy. Co sądzicie o tej wstrząsającej historii? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli ten materiał wydał Wam się interesujący i wartościowy, proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Opowieści na Dobranoc i udostępnijcie ten film. Wasze wsparcie jest dla mnie bezcenne. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem.